Witam w jednym z pierwszych odcinków PixelAlliancee. Z tej strony kłania się Blue i chciałbym wam pokazać postać, która już wkrótce pojawi się na oficjalnych serwerach League of Legends, a mianowicie Thresha. Postać ma pełnić rolę supporta.
You feel that?
Mianowicie jego podstawowe statystyki na pierwszym poziomie mają się następująco. Specjalnie wyłączyłem na potrzeby kręcenia runki i specjalizację. Jego umiejętność pasywna daje nam dodatkową moc umiejętności, odporność na magię i pancerz, gdy znajdujemy się w pobliżu ginących minionów bądź bohaterów. Zalecane itemki przez twórców. Widzimy pierwsze duszki, które pojawiły się nam na linii i dały nam jeden punkt mocy umiejętności, pancerza i odporności na magię. Jego Q wygląda następująco, otóż przypomina troszeczkę łapę Blitzcranka i można przyciągnąć przeciwnika ze znacznej odległości. Możemy Q zastosować także, żeby przyciągnąć się do przeciwnika. Jego W prezentuje się następująco, otóż możemy sobie i sojuszniczej jednostce dać tarczę, która na pierwszym poziomie pochłonie 60 punktów obrażeń. Co ciekawe, jeżeli użyjemy tarczy ze znacznego dystansu, sojusznicza jednostka może przyciągnąć się w naszym kierunku, klikając oto właśnie tą latarenkę, która się pojawia. I oczywiście jego E. Niestety nie ma szczegółowego opisu jeszcze, ale jak widać zadaje obrażenia i podrzuca przeciwnika znajdującego się w obszarze działania. Jego ulti wytwarza wokół nas swoistą klatkę, która przypomina klatkę Veigara i zadaje obrażenia wszystkim jednostkom, które przejdą
Pierwsza krew.
przez jej ściany. Gdy wroga jednostka przejdzie przez jedną ze ścian ulti, ściana zostaje zniszczona, lecz zadaje bardzo potężne obrażenia już na niskim poziomie. Warto zwrócić, że jest to 250 obrażeń bazowych. I spowalnia jednostkę o 99% na 2,5 sekundy. Czyli jak widać ma bardzo duże CC.
Drowning deep in my sea of lonely,
To był pierwszy odcinek PixelAlliance, z wami żegna się Blue. W opisie postaramy się zamieścić opis skilli dostępny na chwilę obecną.
broken your servant I kneel. Will you give it to me? It seems what's left of my human side is slowly changing in me.